Witajcie kochani. Kolejny odcinek Denko, tak jak opowiadałam. Ciągnę to jak najszybciej, żebym mogła skończyć i nie myśleć o tym, że mi to wisi. Dalej z herbatką jeszcze owocową. Jakoś tak miałam dzisiaj ochotę na herbatkę owocową. I lecimy dalej, bo te produkty naprawdę, naprawdę długo leżą. Odżywka do włosów Neboa, nie wiem dokładnie jak to się czyta. Do włosów kręconych, puszących się, zapobiega puszeniu się. Nie aż tak nie zapobiegał moim włosom. I to, co nie było fajne, to ta odżywka była tak gęsta, że przez to absolutnie nic mi nie schodziło. Musiałam za każdym razem tak otwierać i woda mi pociekła z tego, pewnie płukałam. <laughs> Dobra, zaklapałam i musiałam tak, wiecie, przekręcać i wyciskać. A że była gęsta, to ta maseczka, odżywka musiała cały czas tak stać. Fajne, ale szału na mnie nie zrobiła. Co?
Ciuciu?
No to masz gumę mambę. Jakie ty chcesz ciuciu?
Ciuciu.
Gumę mambę dostałeś, kochanie.
Ciuciu. Ciuciu.
Gift on Natura by Vista Planik. Nawilżający żel pod prysznic do skóry pięknej, choć odwodnionej, z pomarańczową metką. 4,50 zapłaciłam z pomarańczową metką.
Yellow, yellow.
Utrzymuje właściwy poziom nawilżenia skóry. Czy tak się stało, to raczej niekoniecznie zauważyłam, żeby jakieś tam nawilżenie było. Zapach też taki ziołowy, zdecydowanie ziołowy jak dla mnie, ale przyjemny, zużyłam, a za 4,50 jak najbardziej można kupować i zużywać takie kosmetyki. Dalej maska ruska, ukraińska z Fito Cosmetic.
Nie ma.
Nie ma, skończyło się. Glinka była, nie ma, bo tu nic nie przeczytam. Była to glinka niebieska do włosów, do ciała i do twarzy. Do ciała nie używałam, używałam do stóp, raz do stóp, raz do rąk i raz do włosów. Do włosów kompletnie, powiem Wam, nie polecam. Był problem, żebym ja te włosy wypłukała. A do twarzy jak najbardziej przed kąpielą nakładałam i do wanny i tak leżałam. I się fajnie zmywało w wannie, tak? Bo nie wysychała tak jak za mocno.
Tołpa.
Nie ma.
Nie ma. To możesz sobie to wziąć wiadereczko tako.
O.
Bo w sumie czyste. Chyba mama myła, żeby ci je dać potem. Tołpa, krem przeciwzmarszczkowy, naprawczy, lekki, na dzień SPF 30. Nie był lekki. Był przede wszystkim zielonkawo-żółty. Nie wiem, czy wy to zobaczycie.
Nie.
O, jeszcze coś tam jest. Widzicie? Jak dla mnie nie był lekki na moją skórę. Był... Skóra się po prostu świeciła, w wakacje mi się skóra topiła, spływało mi to wszystko. Zapach taki, coś pod cytrynę podchodzi. Widzicie? Że się świeci ta skóra. Świeciła się tam w wakacje przy tych upałach. Rzadko był jakiś tam większy makijaż. Nie, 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 nie. Nie, używałam go tak naprawdę, żeby go zużyć, ale beznadziejny. Z Felicity pomadka do ust ochronna, jak najbardziej wszystkie pomadki
Jej!
są moje. Lakier do paznokci. Pełny. Salma...
Wow! Mogę je.
Nie. Salma Hansel? Mirale... Coś tam żel, tak? Czekajcie tutaj. O, uciekło. No przecież patrz, ta. Ty się już tu mi nie maluj. On już będzie się malował. A ja się potem dziwię, co się dzieje z moimi pomadkami, jak całe palce są wsadzone do środka.
O!
Beznadziejny. Ja go kupiłam z myślą o tym, on chyba był w zestawie z tołpem, który utwardzał lakier, ale nie potrzebował lampy.
Jej! Ile auta? Auta.
I w ogóle mi się to nie trzymało na paznokciach.
Hej! Je auta?
Nie wiem, czy to kwestia tego, że trzeba było je odtłuścić, czy może jakiś zmywacz kupić i wyczyścić tą płytkę.
Jej!
Nie wiem, o co chodzi, ale był tak beznadziejny.
Jej! Mama!
I stwierdziłam, że skoro go nie użyłam, to po co ma mi tu leżeć? Nie. Następny krem. Mixa. Pomarańczowa metka, czyli był z Lidla.
Wow!
Również go zużyliśmy na Wojtusia.
Yeah! Mama! Yeah!
Ślicznie, kochanie. Schował sobie do wiaderka dwa samochodziki. Pokaż, mama pokaże.
Oh.
O tak. I tutaj się mieszczą dwa samochodziki i tak można sobie nosić. Ślicznie. Brawo, kochanie. Dalej. Co my tu mamy? Krem do skóry wrażliwej, do twarzy dla całej rodziny, 24 nawilżenie.
Nie używaliśmy tego do twarzy. Wojtek to zużył na całe ciało. Również fajnie nawilżał, fajnie działało. Więc, a z pomarańczową metką pewnie kosztował grosze i muszę to gdzieś... Pokaż mama, zobaczy, czy się da zamknąć. Ciężko. Ciężko. Muszę wiadereczko mu tu zamknąć. O, proszę. Już możesz iść. Linomak. Fajny produkt, wiecie co? O tak pokażę Wam. Linomak. Bardzo tłusty, bardzo nawilżający. Fajny produkt na pięty.
Jej!
Naprawdę bardzo fajny, napięty. Jak takie ręce są naprawdę, wiecie co, zeschnięte, takie aż sztywne.
O!
To ja brałam, smarowałam ręce i zakładałam takie specjalne bawełniane rękawiczki do takich kuracji, tak? Bardzo fajne, bardzo go lubiłam używać. Krystkowa pasta do zębów. Mój Krystek toleruje tylko Elmex, gdyż ponieważ nie ma smaku. Nie ma smaku i co?
Jej!
I nie piecze. Nie ma mięty, nie ma nic. I jest po prostu neutralny i jest genialny.
Huh.
Od 6 do 12 lat. Szampon. Szampon hipoalergiczny do włosów. Nutka naturalnie polska. Taki ło. I nie fajnie pachniał. I zobaczcie, przez to, że się go używało, się zamykało. Widzicie, jaka nakrętka się zrobiła bardzo niehigieniczna. Zostaw ten lakier do paznokci, zostaw tą pomadkę. No kurce blade moje. Nie fajnie mył włosy, nie ten. Trochę dawałam Krystynowi, żeby go zużył. Taka matka dobra, tak żebyśmy jak go najszybciej zużyli. Co szukasz? Nie, nie wyłączaj mi światło. No. Nie wyłączaj mamie światła, bo jest ciemno.
Ojej.
Nie wolno. Łowimy dalej.
Czako, czako.
Co my tu mamy?
Nie to dzieła.
Time Revolution od chyba Misshy, aczkolwiek nie jestem pewna. Coś mi tutaj krem i esencja. Nie na noc. Czerwone algi, rewitalizujący krem i esencja. Bardzo fajne. Wiecie, te koreańskie kosmetyki są naprawdę rewelacja. Tak wygląda. Bardzo mi się fajnie używało. To, co mówiłam wcześniej, Altra Pharma pomarańczowa, sól była w kolorze pomarańczy i tutaj właśnie jest rozmaryn, eukaliptus. No powiem Wam, że naprawdę odpręża. Jest taki intensywnym, ziołowym O, przyjemny. I tak jak mówiłam, w Rossmannie jak są na promocji, to są po 3 z hakiem. Polecam, naprawdę przyjemne. Krem na dzień z firmy w ogóle mi nieznanej. Nie wiem nawet, jak miałabym to czytać. DUETUS. Nawilża, regeneruje, matuje. Olej z konopi, witamina D3, węgiel aktywny. Bardzo przyjemny krem do twarzy na dzień. Nie był tłusty i wiecie co, te 2 ml starczyły mi tak na 2 razy, bo ja nie lubię bardzo dużo nakładać kremów na twarz, bo jest mi ciężko, czuję się, że mi się świeci, błyszczy, ale na 2 razy jak najbardziej. Kolejną rzeczą, jaką mam, to tutaj płatki pod oczy z Garniera. W sumie to był
Moi. Moi.
Tego nie ruszamy. Oto idź zanieś. Masz to zanieś. Zanieś to. Idź zanieś, nie. Taka bardziej w sumie maska na oczy była. I oczywiście z Lidla minus 50%, 2,50. Bardzo przyjemne wyjęcie z lodówki i rewelka na twarz. Dobra, dalej losujemy. To nie. To nie. Co się stało? Tołpa. Co my tu mamy? Maska peeling gommage ze srebrem.
Siku.
Siku już. Powiem Wam, że on już jak jest na tyle <laughs> starszy, to naprawdę jest mi ciężko nagrywać, jak on nie śpi. Zaczęłam omawiać ten produkt. Maska peeling gommage ze srebrem. Skóra wrażliwa, alergiczna, uporczywe i nawracające niedoskonałości, trądzik dorosły. To było w jakiejś fajnej przecenie z 9 na 3 z groszami. Tak nanieść na oczyszczoną suchą skórę, pozostawić do zastygnięcia na około 15 minut, następnie delikatnie rolując, przecierając. Również tak stosowałam, bardzo przyjemny, bardzo fajny. 8 ml, wydaje mi się, że na 2 razy to sobie zużyłam. Fajny, jak najbardziej polecam. Lirene Kiwi Peeling. Złote 49 to też na jakiejś promocji kupiłam. Beznadziejny. Beznadziejny, śmierdział mi. Nie, nie, nie.
Cien, maseczka łagodząca do twarzy, nawilżenie z sokiem aloesu. Wydaje mi się, że była jeszcze jedna. Bardzo fajne są te z Cien, polecam. Jak dużo nie używacie, a chcecie czasami coś użyć, to polecam. Dobra, to nie, to nie, to nie. Kolejna pomadka z Felicity, to było rozdawane z jakiejś tam okazji przy pokazaniu rachunku. Coś jeszcze tutaj mam? Coś jeszcze tutaj mam. Opakowanie po tej tołpie. Nie wiem właśnie po co to trzymałam, ale trzymałam. O, następna pomadka z Felicity. Miałam tak, trzy miałam i były jak najbardziej fajne. Claris. A już pamiętam, masło pod oczy. Bardzo fajne. To jest 1 ml, ale wiecie co, no tutaj ile Wam to trzeba tego masła? No naprawdę groszowe sprawy. Naprawdę odrobinę tego masła. To było fajne, treściwe masełko. Bardzo przyjemnie mi się korzystało, bardzo byłam zadowolona z efektów. Polecam koreańskie produkty Claris. I ostatnią rzeczą, gdzieś ostatnio chyba mi się zapodziało to w, ostatnio już dłuższy czas, tak? Leżało w koszu w praniu, bo ja zawsze w tym koszu takim, o tutaj co jest, mam tą siatkę z denkiem i tam leżało i nie wiem, jak to tam się stało. To jakieś krople były nawilżające SYS Superfood and Your Skin. Przepraszam za mój perfekcyjny angielski. 5 ml. Na długo mi to starczyła tubka. Takie krople na pielęgnację codzienną rano i wieczorem stosowałam. Bardzo fajne, bardzo przyjemne. Koniec. Koniec. Udało mi się wszystko zdenkować, tak? Więc napijmy się za to kawą. Herbaty. Już chyba muszę się napić teraz kawy. I może siądę, coś tam pogadam jeszcze dla Was. Już tak fajnie się rozgadałam. Ten, powiedzmy, że prawie współpracuje ze mną. Krystek ma do 13 lekcji, więc obiadu nie muszę robić, bo mama robi spaghetti. Nie robi spaghetti, tylko lasagne. Miałam zrobić ja lasagne, a robi moja mama, więc powiem Wam, że czasami tak fajnie, jak można się zająć czymś innym, a ktoś ci zrobi obiad i dostaniesz go. Więc za moją mamusię i kochani, do zobaczenia na następnym filmie, ale jeszcze tak, jak mówiłam, herbatka, która jest już zimna.
Napiszcie, czy coś Wam się podobało, czy w ogóle Wy lubicie oglądać Denka, bo ja to tak średnio. Zazwyczaj regularnie Denko oglądam tylko u dwóch osób. Jest to oczywiście Marta w biegu i u Oli M. To są dwie dziewczyny, na których naprawdę oglądam Denka regularnie. A tak poza tym to nie jest to jakiś typ filmu, który mnie interesuje, ale wiadomo, dla tych mniejszych kanałów oglądam, jak widzę, że mają Denko, oglądam. Może nie oglądam, tylko słucham, a w międzyczasie coś sobie robię. Zawsze to jest dodatkowe wyświetlenie, dodatkowa aktywność na... No, zmieniłeś mi światło.
No. Luga.
Aś, tak, dzięki. Nie zmieniaj mi tu światła.
O nie.
Nie.
No.
I wybiłeś mnie z myśli, mamusi, co chciałam.
No.
Także to są dodatkowe ruchy na kanale dla małych youtuberów, którzy mają małe konta i dzięki temu trochę ich tam się wybija, więc pamiętajcie również o tych małych kontach, którzy chcą się wybić, więc nawet i Denko można gdzieś tam przesłuchać, żeby było fajnie, żeby było podbicie dla twórców. I również mam nadzieję, że u mnie to zrobiliście, że trochę ten kanał wzrósł i tak jest fajnie, powoli, powoli lecimy do 2000. Może na 2000 jakąś niespodziankę przygotuję? Więc kochani, dużo Was ogląda, a nie subskrybuje kanał, więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału.
Nie ma.
Tak, do Wojtusia, który bardzo twórczo mnie tu wspiera codziennie przy nagrywaniu. Tak, Monia sobie wziąłeś, kolego. Taki duży i Monio. W kwietniu 3 lata. 3 lata. Dobra, do zobaczenia, kochani, buziaczki. Pa, pa!